Cześć, tu Jacek. <clears throat> Otwieram dzisiaj następną paczuszkę, którą dostałem od Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Bardzo miła niespodzianka. Nie spodziewałem się wcale w ogóle takiej paczuszki. No i otworzymy, zobaczymy, co tu nasz szogun jeden <laughs> przesłał. To tu się otwiera. Musiał uciąć tak chyba. Myślę, że chyba czegoś nie utnę. Kurczę, mało brakowało. No to zobaczymy, co tu Magdusia Szogun przysłała. O! <laughs> Popcorn! Słynny popcorn karmel. No bardzo dziękuję. Wreszcie dotarła. Popcorn. No super. Brawo, brawo. <laughs> Próbujemy popcornu. Dzieci będą się cieszyć. O, jest tu już. <clears throat> Wyleciał dwa Mikołajki. Ale tych słodyczy będą mieli. Tutaj co tu jest? O, super konik na biegunach. Taka zawieszka. Zawiśnie na choince. Bardzo fajne. Ozdobka. I o, tu jest do Basi, widzę. Jak przyjdzie, to jej. To jest do mnie i życzenia. No to Basi nie ma. Teraz co? Wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Bardzo ładna karteczka świąteczna. Będzie na pamiątkę zostawiona. Świąt Bożego życzenia, wszelkiej pomyślności, szczęścia, zdrowia i radości z okazji Świąt Bożego Narodzenia i Nowego Roku życzy Magdalena z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Kto jeszcze nie jest u Magdy, znaczy u mnie to chyba wszyscy już tam są, ale jak mówię, jeżeli ktoś ogląda i nie zna tego kanału, to będzie link w opisie. Proszę wejść, dać subskrypcję. Magda bardzo ładne live'y prowadzi. Można sobie popisać. Miło spędzić czas. Buziaczki dla Basi, Jacka i małych szogunków. <laughs> Szoguny, to jest najlepsze. Dobra. Super, karteczka super. Popcorn, najważniejsze to jest tu, o, popcorn, brawo. To teraz zobaczymy moją. Tam otworzę Basi Ale zostawię jej. Nie będę tam nic ruszał. Uhuhu. Co my tu mamy? Kasa od Mikołaja i owocową eksplozję. No to sobie zdrapiemy. Jak tak. <clears throat> Zobaczymy, co tu Szogun Magda przysłała. Z numerem 35 może coś siedzieć. Zobaczymy. Siódemka. Bardzo to jest miłe dostać taką nieoczekiwaną paczuszkę. Popcorn. Do tego strapeczki jeszcze. Bardzo Ci, Magda, dziękuję za pamięć. 32, 25, 33, 4, 16, 11, nie ma, 8, tradycyjny oboczek, 34, nie ma, 14, też nie ma i 35. Pust. Tak, przyda się na wykończenie trzeciego piętra, które buduję z pustaków. Ta jest pusta. Przejdziemy do owocowej. A w owocowej mamy wisienki. To by było na tyle. Kiwi. Święta coraz bliżej. Na Sylwestra nas pozamykali. Całkowicie. Godzinę policyjną wprowadzili. Istna masakra. Ech, arbuz. To by było na tyle arbuzków. Tu mamy winogrono. Czy jeszcze tu jest? Dobrze. Truskaweczka i cytrynka. To już tylko dwie. Figa. Też tylko dwie. Brzoskwinka. Tu jest brzoskwiń trochę.
Tyle. Karambo. Mamy na samym dole. Gruszka. Gruszka, tyle. Ananasy z naszej klasy. Szoguny. Ananasy. O! I jest linia. Widzisz, Magda, jest linia. Coś nieprawdopodobnego. Banan. <clears throat> I ostatnie pomarańcza. Czyli jest jedna linia na samym dole i zobaczymy, co tu jest. Mamy 3 zeta. DDD. Brawo, brawo, szogunie. Super wybrałaś. Jest 3 złote. A teraz otworzymy do Basi. Pokażę wam, co tam jest. Jak przyjdzie, to sobie sama zakleję jej. Czyli mamy ten sam zestaw. No i teraz Basi nie ma i co? Ja nie będę jej drapał tu tego, to zostawię. Poinformuję was. Basia, o, zrobimy tak. Przy następnym filmie, jak Basia będzie drapać, to zdrapię, <clears throat> jak ja będę zrobić z Basią, będę drapał zdrapki, to Basia zdrapie te zdrapki od Magdy. <clears throat> Bo nie będę przecież jej drapał, jak to jest do niej. Dobrze, czyli przesyłeczka od Magdy z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Dostaliśmy popcornik super. No i już mnie nęci, żeby to otworzyć, ale nie będę otwierał. Taką ładną konika na biegunach na choineczkę. Dwa do małych szogunków. I w owocowej eksplozji miałem 3 złote. W Mikołaju nic. Tym się nie przejmujemy. Ważne, że nie zero. Nie Magda, tak jak mówisz, zawsze ważne, że nie zero. I karteczkę świąteczną od Magdy. Super. Bardzo dziękuję, Madzia. Pozdrawiam serdecznie. Kto jeszcze nie jest u Magdy, to niech wbija. W sobotę live'y od 19. Zapraszam w imieniu Magdy. No i cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa.